Siema, witam Was wszystkich w kolejnym wideo. Ja to Adrian Wdowiak, a to miejsce to Kryptosfera. Na początek chciałem przywitać najnowszego patrona Red Neo, bo w poprzednim materiale o tym zapomniałem. Jednocześnie zachęcam wszystkich do zapoznania się z ofertą dostępną na PATRONITE. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony temu, jak zamierzam rozegrać start dexa PulseX. Dodatkowo na koniec mam dla Was konkurs, w którym do wygrania będzie dziesięć U S D T i mam wielką nadzieję, że tym razem w końcu ktoś się zgłosi, bo już trzeci raz próbuję oddać komuś dyszkę, robię losowanie, a potem zwycięzca się nie odzywa, także do trzech razy sztuka, a teraz przechodzimy do tematu odcinka. Ok, a więc zacznijmy od tego, że sieć testowa Pulse Chain V trzy ruszyła i w kolejnych dniach będę mocno koncentrował się na tej sieci, więc jeśli jest to temat, którym jesteście zainteresowani, to koniecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału. W najbliższych materiałach przygotuję mały poradnik do tego, jak odnaleźć się w ogóle w ekosystemie Pulse Chain oraz omówię dla Was jeden ciekawie zapowiadający się projekt, który powstaje na Pulsie. Ale dzisiaj nie o samym łańcuchu, a o jego pierwszym i najważniejszym produkcie, czyli zdecentralizowanej giełdzie PulseX. Zanim zacznę opowiadać, muszę wtrącić mały disclaimer. Treści, które tutaj przedstawię, zbudowane są na podstawie zapewnień i tego, jak to działało w przeszłości. A wtrącam to tutaj dlatego, że sytuacja może ulec zmianie, choć byłaby to zmiana na tyle znacząca, że raczej na tę chwilę już byśmy o niej wiedzieli. Mam tu na myśli niedawny problem S E C u do stakingu, ale zaraz bardziej rozjaśnię, o co chodzi. Przejdźmy więc do konkretów. PulseX, choć jest w głównej mierze forkiem Uniswap, ma kilka unikatowych cech, z czego najważniejszą jest dla mnie zamknięta, z góry określona podaż. Oznacza to, że wszystkie tokeny, które kiedykolwiek się pojawią, zostaną rozdysponowane proporcjonalnie do tych, którzy wzięli udział w poświęceniu i nigdy nie powstaną nowe, nie ma żadnej inflacji. Dodatkowo PulseX ma oferować nam single asset staking. Oznacza to, że posiadacze tokenów P L S X będą mogli zamknąć je w lokacie, za co w zamian otrzymają derywat X P L S X. W pierwszych wersjach testowych Pulse Chain, gdzie PulseX oferował znacznie więcej możliwości niż oferuje najnowsza wersja na testnecie V trzy, widniała informacja mówiąca o tym, że stakując P L S X i otrzymując X P L S X zwiększamy swoją pulę tokenów PulseX. Normalnie, jak to w klasycznym stakingu. Skąd jednak biorą się te tokeny, gdy nie ma żadnej inflacji i mamy z góry określoną podaż? Otóż, dokonując wymiany jednych tokenów na drugie, giełda pobiera dla siebie mały procent z tej transakcji i z tej opłaty transakcyjnej mała część zostanie pod powierzchnią zamieniona na tokeny PulseX, które zostaną przydzielone proporcjonalnie do posiadaczy tokenów X PulseX, czyli stakujących P L S X. Można się w tym pogubić, ja wiem, ale jak tylko Pulse już oficjalnie wystartuje, sporządzę dla Was pełen poradnik krok po kroku, jak poruszać się po giełdzie PulseX.
Natomiast w tej chwili opisałem single asset staking, dlatego że jest to bardzo istotne dla zrozumienia tego, jak zamierzam rozegrać start dexa Pulse X. Więc na początek całość zamienię na X Pulse X, całe sto procent, bo dlaczego nie? Mogę ściągać je z tego stakingu partiami. Nie muszę w razie potrzeby od razu wychodzić całością, a ta całość będzie mi pasywnie pracować do momentu, gdy nie uznam, że gdzieś mogę osiągnąć większą korzyść ekonomiczną. Jakiś czas temu przygotowałem sobie już sposób, w jaki zamierzam rozegrać start Pulse Chaina w kontekście tokenów natywnych Pulse i nawet zrobiłem film, gdzie opisuję swoją taktykę, do którego link wyświetli się powyżej. Opisywałem w niej, że zamierzam postąpić odwrotnie niż reszta i zaraz na starcie część ze swoich tokenów Pulse zamienić na P-Hexy, ponieważ uważałem wtedy i uważam nadal, że w momencie startu hype i ciśnienie na Pulsy będzie tak olbrzymi, że ludzie będą zrzucać się ze swoich heksów za bezcen. Generalnie to taki właśnie plan mają wszyscy, którzy nie wzięli udziału w poświęceniu na Pulse Chain i między nimi rozgrywać się będzie chora walka o to, kto da więcej. Tak oczywiście przypuszczam. Stawiam na to przypuszczenie do tego stopnia, że tak jak opisałem w wymienionym filmie, zamierzam małą część tokenów Pulse wymienić na heksy, a potem, gdy emocje już opadną, liczę na to, że Pulsy stracą na wartości w parze do heksa i w ten sposób uda mi się wymienić część z heksów na ilość pulsów, którą zagrałem na początek, a to, co mi zostanie, będzie moim zyskiem. Brzmi to skomplikowanie, ale w praktyce jest dosyć proste i można to sprowadzić do tego, że zamierzam postąpić dokładnie odwrotnie niż tłum i to zachowanie tłumu liczę, że uda mi się wykorzystać dla osiągnięcia korzyści. I dokładnie taki sam pomysł mam na Pulse X, tylko w przypadku pulsów ilość przeznaczona na trade to cztery procent całości, a w przypadku Pulse X będzie to dziesięć procent. Po pierwsze, moja torba Pulse X waży znacznie więcej, więc jestem więcej skłonny zaryzykować. Po drugie, uważam, że pulsy są mimo wszystko cenniejsze niż Pulsy X, dlatego jestem z nimi ostrożniejszy. Więc znów, uważam, że ludzie chcący wejść w posiadanie Pulse lub Pulse X mogą oddawać za bezcen heksy i zamierzam to wykorzystać. I liczę na to, że wymienię Pulsy X na heksy, a gdy emocje trochę opadną, spekuluję, że trend na parze Pulse X do heksa zacznie się odwracać, to znaczy heksy zaczną zyskiwać w parze do P L S X i liczę, że uda mi się odkupić swoje P L S X, jednocześnie zachowując trochę heksów jako zysk. Ponadto jestem zdania, że jeżeli start Pulse Chain przebiegnie bez problemów, jest tylko kwestią czasu, zanim Richard ogłosi kolejne poświęcenie, gdyż według jego słów już w tej chwili jest oddelegowana grupa deweloperów pracujących dla niego, którzy zajmują się stworzeniem jego własnego portfela kryptowalutowego. W związku z powyższym dwadzieścia procent z mojej startowej puli docelowo przeznaczone jest na ten sacrifice, gdy zostanie już ogłoszony. Na ten moment nie planuję żadnych P L S X-ów udostępniać w pulach płynności samego protokołu PulseX, ani rozwijającego się na Pulsie DeFi, choć jest to temat otwarty i jeśli z czasem zobaczę, że jest to opłacalne, to zapewne częścią kapitału pójdzie tam, gdzie przy stosunkowo małym ryzyku można coś dla siebie urwać. Na takie DeFi'owe zagrania planuję przeznaczyć maksymalnie cztery procent puli startowej, ze względu na to, że tak samo jak powstaną porządne protokoły, tak samo powstanie też cała masa skamów i rug pulli, więc jak to mówi Piotrek Ostapowicz, wszystko, wszystko z głową. A jako że poświęcenie, którego dokonałem na PulseX, było jak na moje możliwości całkiem znaczące, nawet malutkie w ujęciu procentowym zagrania spokojnie zaspokoją moją chciwość i apetyt na ryzyko. Ok, i tak samo jak w przypadku Pulse postanowiłem, że jeden procent przeznaczę jako małą nagrodę dla samego siebie, tak i w przypadku PulseX jeden procent całości jest totalnie dla mnie, na moje uciechy codzienności. Nie mam zielonego pojęcia, na co konkretnie to wydam i w jakim momencie zrealizuję ten zysk, ani czy zrobię to na kilka transz, czy wybiorę wszystko naraz, ale uważam, że należy raz na jakiś czas wręczać samemu sobie małe nagrody za słusznie podjęte decyzje i wierzę, że decyzja o poświęceniu na PulseX właśnie taką była. Podsumowując temat PulseX, na start osiemdziesiąt procent tokenów P L S X wrzucam na single asset staking, dwadzieścia procent jest przeznaczone do zamiany na heksy, przy czym liczę na to, że uda mi się te Pulsy X po pewnym czasie odzyskać, robiąc sukcesywnego flipa na parze P L S X do hex. Jeśli mój plan się nie powiedzie, nie ma żadnego problemu, bo koniec końców chodzi mi o to, żeby mieć jak najwięcej heksów na pulsie, przy czym w sytuacji, gdy mógłbym je mieć zupełnie za friko, zakładając, że moje zagranie okaże się sukcesem, to będę bardzo zadowolony. Za darmo to uczciwa cena. Wtedy te zdobyte z powrotem P L S X-y również wrzucam na lokatę, wiadomo. Przechodząc jednak dalej, w sytuacji, gdyby Rysiek rzeczywiście odpalił kolejne poświęcenie na wallet, to dwadzieścia procent ze wszystkich tokenów, które otrzymam na start, jest przeznaczone na ten sacrifice. Do tego czasu również będą one umieszczone na single asset staking. cztery procent jest przeznaczone na eksperymentowanie i ryzykowanie w świecie DeFi, natomiast jeden procent jest przeznaczone dla mnie, co w przypadku, gdyby to wszystko, co właśnie Wam opowiedziałem, potoczyło się według moich założeń, da mi dwadzieścia procent na poświęcenie na wallet, siedemdziesiąt pięć procent na single asset staking, darmowe heksy, cztery procent pracujące w DeFi i jeden procent jako moja nagroda za ciężką rozkminę do zrealizowania w dowolnym terminie. I to by było na tyle, jeśli chodzi o to, jak zamierzam rozegrać start dexa PulseX. Oczywiście bardzo bym sobie życzył, aby wszystko poszło po mojej myśli, jednak ci z Was, którzy mnie obserwują, to wiedzą, że zazwyczaj staram się wykonywać tylko takie ruchy, które nawet jeśli nie pójdą po mojej myśli, to sytuacja dalej jest dla mnie względnie korzystna. A teraz już przechodząc do tokenów E R C dwadzieścia i ich kopii. Ponieważ sam Rysiek mówił, że największym wyzwaniem dla sieci Pulse będzie przeniesienie tokenów E R C dwadzieścia Na łańcuch Pulse, tak aby wlać ekonomiczną wartość w Pulse Chain, wziąłem również pod uwagę, że chcę dołożyć się do sukcesu tej sieci i część z moich E R C dwadzieścia przenieść na Pulse i zamknąć w pulach płynności na PulseX. I teraz tak, na sieci Ethereum posiadam następujące kryptowaluty: Hex i stake'i Hexa, Hedron, ICOSE, Pulse Bitcoina, A C K i N F T K A T M oraz tokeny Wait, D E S I i Texan. Różne z nich zamierzam różnie rozegrać, mianowicie wraz ze startem sieci wszystkie iHexy zostawiam na łańcuchu Ethereum, wszystkie Hedrony zostawiam na łańcuchu Ethereum, wszystkie D E S I również zostawiam na Ethereum, ponieważ D E S I to nic innego jak derywat Hexa. dwieście sztuk ICOSy przeniosę na Pulse Chain, wszystko co związane z Pulse Bitcoinem na sieci Ethereum od razu sprzedaję, ponieważ uważam, że to momentalnie na Ethereum nie będzie nic warte, czyli Pulse Bitcoiny, A S I tokeny i N F T K A T M. To samo docelowo robię z tokenem Wait, choć podejrzewam, że jego cena będzie momentalnie tak niska, że to nawet się nie będzie opłacało, ponieważ Texany zostawiłem sobie płynne, nie tworzyłem lokaty, jeden milion Texanów na Ethereum od razu sprzedaję, a drugi przenoszę na Pulse Chain i łączę płynnością z milionem Texanów na Pulse, a drugi milion Texanów na Pulsie zamknę w lokacie albo zostawię luzem, tego jeszcze nie wiem nawet ja sam, zależy jak się temat będzie rozwijał. A więc moja kontrybucja dla nadania rozpędu i wartości ekonomicznej dla Pulse Chain to będzie token ICOSA i token Texan. W ogóle to generalnie wydaje mi się, że wszystko poza iHexem i iHedronem w momencie startu Pulsa zostanie zdumpowane, a wartość, którą to miało, przejdzie na Pulse Chain, ale to tylko moje gdybania. Ok, na ten moment tak zamierzam rozegrać start sieci Pulse, Dexa PulseX oraz wszystkie swoje tokeny E R C dwadzieścia, jak i ich kopie P R C dwadzieścia. Dajcie mi znać w komentarzu, w jaki sposób Wy przygotowujecie się, czy macie już zaplanowane, co zrobicie ze swoimi tokenami oraz w jaki sposób prezentują się Wasze taktyki, aby wyszarpać dla siebie jak najwięcej. No i konkurs, wiadomo, niech tym razem w końcu się uda. Zasady są takie, zostawiasz komentarz, lajka i subskrypcję, a w przyszłą niedzielę znów zrobię losowanie i mam nadzieję, że tym razem zwycięzca w końcu zgłosi się po odbiór nagrody. Dobra, nie przedłużając, na dzisiaj już się żegnam. Wielkie dzięki za czas poświęcony na oglądnięcie tego wideo i do zobaczenia. Cześć! Cześć, to znowu ja. Słuchaj, jeśli podchodzisz poważnie do tematu kryptowalut, to wiesz, że będziesz musiał się z nich rozliczyć. A najlepszym narzędziem do tego jest platforma CoinTracking, z którą współpracuję. Jeśli zarejestrujesz się na CoinTracking przy użyciu mojego linka, który znajdziesz w opisie pod wideo, otrzymasz dziesięć procent zniżki na wszystkie dostępne pakiety. Ponadto, jeśli wybierzesz płatność w Bitcoinie, przysługuje Ci dodatkowe pięć procent rabatu. Polecam i zapraszam.